Dzisiaj pragnę przedstawić Wam urządzenie, które zrewolucjonizuje Wasze podróże samochodem. Przed nami wideorejestrator Navitel R9 Dual. To niezwykle nowoczesny wideorejestrator, który sprawi, że każda podróż stanie się bezpieczniejsza i bardziej komfortowa. Navitel R9 Dual to nie tylko zwykły wideorejestrator. To zaawansowane urządzenie wyposażone w sensor Sony Starvis. A co za tym idzie? Gwarancja naprawdę wysokiej jakości obrazu, nawet w trudnych warunkach oświetleniowych. Dodatkowo wideorejestrator ten posiada dodatkowo kamerę cofania, która nagrywa w rozdzielczości Full HD, co pozwala na nagrywanie wszystkich zdarzeń zachodzących zarówno przed, jak i z tyłu samochodu. Jedną z największych zalet tego oto wideorejestratora R9 Dual jest jego zdolność do nagrywania wideo w wysokiej rozdzielczości, o czym przekonacie się za chwilę, przechodząc do testu praktycznego. Dzięki procesorowi właśnie M-Star 8339 można liczyć naprawdę na bardzo fajną jakość obrazu. Rozdzielczość tego wideorejestratora to Full HD, przednia i tylnia kamera. Co więcej, kąt widzenia przedniej kamery wynosi, no i właśnie, imponujące 170 stopni, co pozwala na uchwycenie nie tylko kilku pasów jezdni, ale także pobocza, zapewniając kompleksowy obraz sytuacji naprawdę na całkowitej drodze. Natomiast kąt widzenia tylnej kamery jest odrobinę mniejszy, ale również bardzo szeroki i wynosi 136 stopni, co pozwala wideorejestratorowi na nagranie tak zwanych martwe strefy, które mogą być niezauważone przez kierowcę podczas manewrów cofania. Fajnym dodatkiem, taką nowością jest właśnie w tym wideorejestratorze cyfrowy prędkościomierz oraz GPS. Kamera samochodowa informuje kierowcę o zbliżających się ograniczeniach prędkości i rzeczywistej prędkości pojazdu. Co, no właśnie, co pomaga zorientować się w sytuacji na drodze i uniknąć niepotrzebnych mandatów. Innowacyjnym elementem w tym urządzeniu, czyli w Dual R9, jest także możliwość zarządzania nagranymi z poziomu aplikacji Navitel DVR Center dzięki wbudowanemu modułowi Wi-Fi, czyli mamy Wi-Fi, GPS, prędkościomierz, baza fotoradarów i tak dalej. Dzięki wbudowanemu modułowi GPS oraz regularnej aktualizacji bazy fotoradarów i ostrzeżeń, kamera samochodowa informuje kierowcę o zbliżających się ograniczeniach prędkości i rzeczywistej prędkości pojazdu, co pomaga zorientować się w sytuacji na drodze i uniknąć niepotrzebnych opłat, czyli mandatów. Innowacyjnym elementem Navitel R9 Dual Jest także możliwość zarządzania nagranymi z poziomu aplikacji Navitel DVR Center, bo ten wideorejestrator ma oczywiście Wi-Fi. Użytkownik ma dostęp do aplikacji DVR Center, która umożliwia konfigurację i aktualizację oprogramowania rejestratora wideo, a dzięki samej aplikacji możemy przeglądać na przykład nasze zdarzenia, które zostały nagrane na kartę microSD. I to wszystko bez wychodzenia z samochodu. To niewątpliwie ułatwia korzystanie z urządzeń i zapewnia dodatkową wygodę użytkowania. No tak, ja sobie nie wyobrażam, żeby mój wideorejestrator nie posiadał właśnie Wi-Fi i dedykowanej aplikacji. Nie można również pominąć o wspaniałej, no bo nie każdy wideorejestrator to ma, baterii o pojemności 500 mAh, która pozwala na dłuższe działanie urządzenia bez konieczności ładowania. Dodatkowo, wbudowany już standardowo G-sensor wykrywa nagłe ruchy lub kolizje podczas trybu parkingowego, co skutecznie chroni nasze nagrania i zapobiega ich przypadkowemu usunięciu. Co więcej, wbudowany moduł GPS umożliwia on również automatyczne zapisywanie trasy przejazdu samochodem wraz z nagraniem wideo. Co oprócz tego? Po zainstalowaniu programu Navitel DVR Player na komputerze użytkownik może przeglądać i edytować zapisane pliki wideo, a także zobaczyć trasę przejazdu na mapie, co pozwala lepszemu zrozumieniu przebiegu trasy i jest to naprawdę fajną opcją. Sam z tego wideorejestratora korzystałem już jakiś czas, nie pamiętam ile dokładnie, półtorej miesiąca, dlatego robię dla Was tą recenzję. Teraz przejdziemy sobie do testu praktycznego i sami ocenicie, jak nagrywa ten wideorejestrator. I pamiętajcie, bierzcie pod uwagę to, że sam producent wycenia to urządzenie Navitel R9 Dual na kwotę 449 zł. I teraz zobaczycie test praktyczny w każdych warunkach oświetleniowych.
A czy dopatrzyłem się jakichś minusów? Powiem Wam, że no tak, jak zawsze znajdziemy jakieś minusy. To urządzenie posiada oczywiście USB typu C, ale tylko i wyłącznie w uchwycie, który montujemy na szybę, a do niego wpinamy wideorejestrator. Lecz w samym wideorejestratorze niestety posiadamy jeszcze stare wejście, które jest nazwane jako mikro USB. To urządzenie oczywiście wspiera USB typu C, lecz to wejście jest dostępne tylko i wyłącznie w uchwycie, który montujemy na szybę. A do uchwytu oczywiście wideorejestrator. Gdy będziemy chcieli zdemontować wideorejestrator i zabrać go na przykład do domu w celu ochrony samego wideorejestratora lub naszej szyby, lub zgrania danych materiałów, to mamy w sumie dwie opcje. Trzy opcje, przepraszam. Wyciągamy kartę microSD, wrzucamy do czytnika kart pamięci i zgrywamy sobie nasze materiały. Druga opcja to taka, że instalujemy aplikację na naszym telefonie i dzięki funkcji bezprzewodowej przesyłamy dany materiał właśnie do nas na telefon. I trzecią opcją jest podłączenie przewodowo do naszego komputera właśnie wideorejestratora. Ale w tym wypadku, w tym wideorejestratorze, mimo to, że w uchwycie jest zastosowane wejście USB typu C, to w samym wideorejestratorze mamy już tylko mikro USB. Podsumowując, Navitel R9 Dual to więcej niż zwykły wideorejestrator. To zaawansowane urządzenie, które zapewnia nie tylko doskonałą jakość nagrania i bezpieczeństwa na drodze, ale także wygodę użytkowania dzięki innowacyjnym funkcjom, takich jak aplikacja, moduł Wi-Fi, GPS, prędkościomierz i możliwość podejrzenia trasy. Z pewnością spełni, może nie każdego, ale większości oczekiwania. Dlatego według mnie takie urządzenie w tej kwocie jest warte rozważenia. Dzięki za obejrzenie tej recenzji i nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, aby być oczywiście na bieżąco z kolejnymi recenzjami. To byłoby na tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.